Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber, standardowo doctorSR. <laughs> Ja pierdykam te moje wstępy zajebiste. No i co? Mamy już jeden film ograny z poszukiwania skarbów, także zapraszam do poprzedniego mojego filmu, jeżeli ktoś chce wiedzieć, co i jak ze skarbem zrobić, żeby go zdobyć. A teraz wykonamy sobie zadanie fotograficzne. Pyk, playlista. Mamy porę zimową oczywiście, tutaj mamy LC500 Lexusa nowego, nowe auto w grze, także polecam robić punkciki, zdobywać. I mamy tutaj zadanie fotograficzne NEONHEIGHTS. Sfotografuj dowolny samochód driftowy przy neonowym baku na szczycie La Gran Caldera. Także samochód driftowy. Bierzemy samochody, zmień samochód. I tutaj sobie ustawiamy Formula Drift. Ja wezmę oczywiście to samo Ferrari, które jest na miniaturze, żeby mi później pasowało pod zdjęcie do miniatury do filmu. A druga część zadania to jest La Gran Caldera. Jeszcze raz sobie wejdźmy. Przy neonowym baku na szczycie La Gran Caldera, dokładnie szczyt La Gran Caldera to jest tutaj po lewej stronie, to jest dokładnie wulkan, macie tutaj zresztą nawet napis i na szczycie musimy znaleźć na budynku neonowy bak. A ja już wam mówię, polecam wam się zrespić mniej więcej na tej odnodze tutaj, jak mamy Budgie i bestie. Chyba to było tutaj, no gdzieś tutaj możemy się zrespić. I zaraz wam pokażę co i jak. Wybrałem już to Ferrari? Wybrałem, dobra. No idealne warunki pod takie auto, no ale dobra. Jak jesteśmy właśnie, zrespiliśmy się, widzicie tą na mapie tą czerwoną linię. Mamy tutaj ten zakręt za sobą. To jedziemy tutaj w górę i w lewo. Lekko tak sobie po skosie. Ale ciężko się jedzie. O! I mamy tutaj te zabudowania. Taka mała alabaza. No i na tych budynkach musimy sobie znaleźć ten neonowy bak. A ten neonowy bak, jak już każdy widział, jeszcze raz sobie tutaj wejdźmy, jest na takim zielonkawo-niebieskim budyneczku i on jest jedyny tutaj po środku, bo wszystkie inne są jasne i ceglane, a tutaj mamy ten neonowy bak. Już go tutaj mamy po prawej stronie, pyk. I wystarczy sobie zrobić zdjęcie, więc cykamy fotę.
I zaliczamy sobie zadanie. Niestety, kurczę, tego baku w tym momencie nie widać, bo jest po prostu widno. Nie widać, jak się świeci, ale klikamy. Fura zaliczona i bak zaliczony. Także jeżeli komuś pomogłem, ale jeszcze kurde, moment, moment. Wyjdź z trybu zdjęć. Jeszcze wejdźmy i upewnijmy się, że na pewno nam zaliczyło. Dobra, zaliczyło, jest zaliczone, jest na złoto. Także jeżeli komuś pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy na kanale, zostaw subika, zapraszam na Discorda. Strzałeczka do następnego, cześć!